Pięć rzeczy, które chciałabym wiedzieć, idąc do liceum. Zapraszam Was na moje nowo otwarte konto Rozwojomaniaczka, ponieważ jest tam bardzo mało osób, a chciałabym, żeby było ich więcej. Po pierwsze, oceny nie mają żadnego znaczenia. Naprawdę nikogo nie obchodzą Twoje oceny. Ważne, żeby mieć tą dwóję i zdać. Tak naprawdę liczy się tylko i wyłącznie Twoja wiedza na maturze. Dwa. Ludzie są bardziej ogarnięci niż w podstawówce. Jak ja sobie przypominam moje akcje z siódmej, ósmej klasy, to patrzę na to i mówię, to byłam ja. Naprawdę w liceum ludzie już przechodzą w ten taki następny stage okresu dojrzewania i zaczynają być tacy bardziej ogarnięci i można nawet znaleźć osoby, żeby rozmawiać z nimi na ambitne tematy. Trzy. Twórz wspomnienia. Serio, przez dwa pierwsze lata w ogóle nie radziłabym już zakuwać do matury, chyba że jesteś na biochemię, ale tak to skup się na tym, żeby właśnie poznać ludzi, żeby tworzyć wspomnienia, bo czasy licealne to jest bardzo piękny czas i na pewno będziesz go wspominał w przyszłości. Cztery. Nie musisz pisać matury ze swoich przedmiotów rozszerzonych. Jeżeli jesteś na matfizie, równie dobrze możesz pisać polski rozszerzony, tak jak ja to na przykład robiłam. Nie przejmuj się w ogóle, jeżeli jesteś na takim kierunku i okaże się, że twoje rozszerzenia ci nie odpowiadają, możesz się samemu uczyć do innych rozszerzeń albo nawet zmienić klasę. Pięć. Matura wcale nie jest taka straszna, jak mówią. Nauczyciele straszą, że o, matura, nie wiadomo co, najważniejszy egzamin w życiu, w ogóle to zmiecie was z planszy, będzie taka trudna, to będzie na maturze, to będzie na maturze. Nie słuchajcie tego gadania. Matura nie jest taka straszna. Jeżeli zrobicie sobie dobry plan nauki i się przyłożycie w ostatnim roku, chyba że jesteście na biochemię, to naprawdę ją zdacie i to, to nie jest nic strasznego. To jest jak taki po prostu bardziej poważny sprawdzian. Idziecie, piszecie sobie, wychodzicie, mówicie z ludźmi, a co miałeś w tym zadaniu, a co miałeś w tym zadaniu? No dosłownie jak sprawdzian, nie ma co się stresować. Prześlij ten filmik znajomym, którzy też idą do szkoły średniej.